Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w tarocie tygodniowym od 17 do 23 lipca 2023 roku. Trudno mi się mówi, bo jeszcze boli mnie gardło. Słuchajcie, przeszłam masakryczną anginę, zapalenie zatok i zapalenie spojówek, nawet nie mogę się pomalować normalnie. Ale okej, słuchajcie, dzisiaj sobie zrobimy tarot z moimi nowymi kartami autorstwa Artura z Artsmith. Te karty są naprawdę fantastyczne, tu mam jedną z kart na spodzie. Uznałam, że będą rewelacyjne właśnie na ten tydzień, będą bardzo adekwatne do energii, które nam się szykują. Także to tyle. Chętnych zapraszam jeszcze do skorzystania z moich usług na moim Instagramie. Także nie gadamy, tylko lecimy. Moje drogie barany, nie zaskoczę Was, jeżeli Wam powiem, że jesteście naprawdę prawdziwymi drama queen. U Was pokazuje się jakiś nowy potencjał finansowy albo uzyskanie jakiejś wiedzy, tak, na jakiś temat bądź na czyjś temat, albo jeżeli na przykład idziecie na studia, to tutaj będziecie się tym denerwować. Jeżeli Wasze dziecko idzie na studia, Wy będziecie się tym denerwować. Tutaj się pokazują generalnie rzecz biorąc nowe początki, ale i mnóstwo stresu związanego z tymi nowymi początkami. Słuchajcie, warto jest zwrócić w tym tygodniu uwagę na swoje zdrowie psychiczne, dlatego że pokazujecie się w takim, bym powiedziała, mocnym wykończeniu i warto jest po prostu o siebie zadbać. Co jeszcze? No widać ten nowy start przed Wami, ale widać też, jak bardzo będziecie się tym denerwować, więc no, moim zdaniem nie ma tutaj innej rady oprócz tego, żeby wyluzować i starać po prostu zapanować, starać się po prostu zapanować nad swoimi emocjami. Moje drogie byki, macie praktycznie same arkana wielkie w tym rozkładzie i ten rozkład jest bardzo mocny. Jeżeli czekacie na jakieś rozwiązania spraw sądowych, one będą w tym tygodniu i tutaj jakby powiem jedno, no widać po prostu zakończenie sprawy, która była w zawieszeniu, ok. Jednak patrząc na tę kartę, ja bym poleciła Wam to, żebyście też w jakiś sposób osiedli, tak, żebyście się uziemili, uziemiły, żebyście po prostu poświęciły też czas sobie, dlatego że odsłucham Cię, kochanie, ojej, dlatego że widać, że tutaj czymś będziecie się inaczej, że Wy będziecie tą sytuację odchorowywać. I teraz tak, jeżeli jesteście w pracy, która Wam nie pasuje, to żeby uniknąć takich problemów, które są w Waszym postrzeganiu, tak, bo jest Was dużo i jakby różnie może być, to ja bym powiedziała jedno, idźcie na chorobowe. I to mówię z całkowitą pewnością, bo tutaj pokazują się takie energie, których możecie nie wytrzymać. Ewentualnie jeszcze biorę pod uwagę to, że jeżeli jesteś bykiem, szefową albo szefem, to tutaj będą pracownicy, którzy będą chorować, tak? Tylko że ja mam takie poczucie, że oni będą się czegoś bać. Co jeszcze? W sprawach sądowych Uzyskanie tego, co się chce, ok? I potem będzie spokój. Spokój, zawieszenie, zgaszenie emocji. Moje drogie bliźnięta, będą dwie wersje tego czytania. Najpierw powiem tą mocniejszą, aczkolwiek postaram się to powiedzieć jak najbardziej delikatnie i wiem, że to będzie do bardzo małej liczby osób, jak nie jednej, dwóch. No nie wskakuj mi tutaj. Słuchajcie, przede wszystkim pierwsza wersja dotyczy osób, które żegnają w swoim otoczeniu jakąś kobietę. Kobietę starszą, kobietę opiekunkę, kobietę, która w ogóle bardzo mi tutaj czuć tutaj wegetację, tak? Czuć tutaj wegetację na zasadzie, wiecie, choroby i w ogóle. I ja mam takie poczucie, że albo tutaj ktoś odszedł już, jakby jest, słucham cię, jest po prostu koniec tego zawieszenia i tej wegetacji, albo jakby no zaczyna się dziać w tej sferze, ok? Ale no mówię, to jest naprawdę dla małej liczby osób, to jest ta wersja naprawdę może być do jednej, dwóch. Ale dalej, słuchajcie, tutaj już będzie taka przyjemniejsza, aczkolwiek dalej bardzo hardkorowa opcja, dlatego że pokazują mi się tutaj dwie kobiety, babeczki, ok? I jedna wychodzi z roli kochanki, autentycznie kończy ten cyrk, w którym siedzi. Ja widzę, że jeżeli ty jesteś na przykład kochanką, to tobie to nie pasuje, tak? Tobie to nie pasuje, ty nie chcesz być w tej roli, ty nie chcesz dalej być w tym ukryciu i jakby widać tutaj po prostu bardzo, bardzo mądre decyzje u ciebie, więc naprawdę super bliźnięta. Aczkolwiek jeżeli chodzi o pierwszą grupę, no to trzymajcie się. Moje drogie raczki, tutaj to czytanie będzie miało dwie wersje. Pierwsza wersja dotyczy nowego startu w życiu dziecka. W życiu dziecka twojego i twojego partnera, ok? I to jest jakiś poważny start. Powiem szczerze, ciężko jest mi powiedzieć, czego on może dotyczyć. Może być to dzięki starszej osobie, ale nie musi. W każdym razie widać tutaj jakiś nowy start, coś takiego bardzo, bardzo świeżego, bardzo takiego, jakby Wam to powiedzieć, czuć tutaj młodą energię, młodą, pasjonującą energię. Wiecie, może być też tak, że dziecko wyjdzie na wakacje i tutaj Ty i Twój partner będziecie mieć po prostu dużo czasu dla siebie i dla pielęgnowania tego związku. Co dalej? Druga wersja dotyczy pani, która może być w relacji ukrytej z mężczyzną, ale to nie na takiej zasadzie, że kochanka czy coś, może być, okej, może być, ale jest to relacja ukryta na takiej zasadzie, że jakby nagle nabieracie albo są okoliczności sprzyjające i nabieracie odwagi do powiedzenia o tym, że jesteście razem, tak?
Albo po prostu, no tak, jakby ja widzę po prostu tutaj rozkwit miłości, rozkwit uczuć. W ogóle, jeżeli jesteś kobietą, która jest nieszczęśliwa w swojej relacji, to tutaj pokazuje się poznanie mężczyzny z potencjałem, ok? Tylko jakby staraj się to rozegrać bardzo rozważnie, bardzo delikatnie, bo tutaj widać energię dziecięcą. Ona jest mimo wszystko priorytetowa w Twoim życiu. Moje drogie lwy, słuchajcie, generalnie tak, powiem pierwszą opcję. Jeżeli jesteś lwem, który za kimś tęskni, kogoś kocha i jakby nie ma tutaj nic dalej, w sensie jest tutaj złamane serce, to pokazuje się u Ciebie oddalenie, takie spustelnikowanie się, ale na zasadzie idę w pracę, tak, i pracy się poświęcam, ok? To jeżeli jesteście samotni, jeżeli za kimś tęsknicie, na kogoś czekacie, etc. Jeżeli jesteście w związku, no to jest trochę gorzej, dlatego że pokazuje się oddalenie w związku, oddalenie z powodu pracy partnera. Tutaj pokazuje się mężczyzna, który jest bardzo, bardzo nastawiony na szybkie zyski, na pieniądze i przez to zaniedbuje swoją rodzinę, swoje partnerstwo. No zobaczcie, tutaj nawet widać energię dziecięcą. Widzicie, ja bardzo tutaj czuję, zwłaszcza tutaj zobaczcie, tu jest dziewczynka, tu jest dziewczynka i tutaj dziewczynka jest osobą, która widzi to wszystko, widzi, że między rodzicami nie najlepiej się układa. Albo po prostu, słuchajcie, jeżeli nawet tych dzieci nie ma, to jest takie marnowanie potencjału związku na rzecz pieniędzy. Nie róbcie tego, bo naprawdę nie warto, bo potem są straszne konsekwencje. Moje drogie panienki, powiem tak, ten rozkład wygląda spoko, ok? Aczkolwiek mam jedno ale. Jeżeli tutaj przychodzi do Was nowa praca, coś nowego w finansach, to może być tak, że albo ta sprawa się zawiesi, bo ktoś Wam nie da odpowiedzi na coś, nie wiem, nie dostaniecie odpowiedzi na CV, ktoś Wam proponował pracę, a potem przestanie się odzywać, ok? Albo tutaj będzie zmarnowanie czegoś, ale ja bym bardziej powiedziała takie zawieszenie, że nie wiadomo co dalej. Jeżeli chodzi o kwestie uczuciowe, to wygląda naprawdę bardzo spoko. Dla samotnych spotykanie się z osobami typu przyjaciele, jakieś tam bratnie dusze i tak dalej. Dla par naprawdę wspaniałe porozumienie dusz. Cudownie, zobaczcie, cudownie. Nawet widać na tej karcie po prostu miłość, miłość w sprawach takich emocjonalnych. Ja nie mam się do czego przyczepić. Naprawdę nie mam się do czego przyczepić. Tutaj jest tak dużo spokoju i zadowolenia ze swojej sytuacji, że po prostu spokój. A nawet jeżeli Wy nie odczuwacie tego, że ojejku, jestem taka zadowolona z życia, to ja bym powiedziała, że jest po prostu spokój. Jest po prostu spokój i naprawdę nie ma na co narzekać, serio. Moje drogie wagi, Ten tydzień będzie dotyczył spraw sercowych, będzie dotyczył takiego przemęczenia dosłownie sprawami sercowymi, dlatego że przy Was pokazuje się mężczyzna, który się, tak jak w czytaniu dla lwa, jeżeli waga ma lwa, to proszę zwróćcie uwagę na lwa, lew w słońcu, ascendencie, księżycu, Wenus. Ok, zwróćcie na to uwagę, dlatego że tutaj pokazuje się mężczyzna, który się <clears throat> pustelnikuje, oddala, głównie ze względu na pieniądze, ale jeszcze sobie dopytamy, czemu nam się tutaj gadzina nie, no ale tutaj, słuchajcie, to jest bardzo mocna energia pieniędzy. Tutaj widać takie, bym powiedziała, przerzucanie między jedną a drugą pracą w celu utrzymania takiego, wiecie, wysokiego standardu i to, że on po prostu zaniedbuje i jakby tutaj grozi Wam wieża w tym tygodniu, dlatego że przyjdzie taki moment na zasadzie wóz albo przewóz, albo dojdzie do jakiejś mega mocnej kłótni, pójdą mocne słowa, takie mocne, że po prostu zobaczcie, tutaj jest pistolet, nie, to jest, <laughs> nie mówię, że ktoś będzie strzelał, ale na takiej zasadzie, że to, do czego ktoś będzie zdolny, żeby Wam powiedzieć, będzie naprawdę bardzo, bardzo mocne i jakby należy się tego spodziewać. I wiecie, niby tutaj jest związek, rodzina i w ogóle, ale z drugiej strony jest potworne przemęczenie sytuacją i widać, że Wy już jesteście na takiej granicy wytrzymałości psychicznej, także wiecie co, może sobie wyciągnę radę, bo jakby <clears throat> zobaczymy sobie, co tam, jaka rada dla wagi. Spojrzeć w przeszłość na takiej zasadzie, co nas połączyło, jakim my jesteśmy wspaniałym związkiem. Dokładnie i zobaczcie, wy macie nawet opiekę z góry, tak? To jest karta gwiazdy, wy macie opiekę z góry. Opiekują się wami przodkowie, opiekunowie, ktokolwiek, kogo wierzycie, więc nie bójcie się, będzie dobrze, tylko mniej ostrych słów po prostu. Moje drogie skorpiony i skorpionice, ja widzę, że energia w tym tygodniu jest naprawdę taka bardzo ostra. Ja wiem, że teraz, no dzisiaj w zasadzie jak to oglądacie, jest znów w znaku raka i ta energia jest, no jak na znów w znaku raka jest ciężka, to muszę przyznać. Tym bardziej, że tam są cuda związane z węzłem północnym. Jeżeli chcecie zobaczyć, zapraszam Was do Prima Materia. Ona tam naprawdę nagrała super, słoneczko, nagrała super materiał, słuchajcie, na ten temat, warto zobaczyć, ale powiem Wam jedno, energia po prostu jest taka, że <clears throat> nic tylko powietrze nożem kroić. I tutaj uwaga, pokazuje się dwóch mężczyzn przy Was. Nieważne, czy jesteście w związku, ja Wam powiem, jak to się pokazuje, bo możecie być samotne, możecie być w związku, ale chodzi o to, żeby Wam nakreślić sytuację.
Jeden mężczyzna pokazuje się jako człowiek, który się oddala, ok? Człowiek, który się oddala, albo człowiek, który odchodzi, człowiek, który ma Was w nosie, z jakiegoś powodu jest tutaj odejście. Drugi mężczyzna natomiast, on jest dla Was takim, bym powiedziała, to jest wspaniałe karty, bo tu jest tak, nie dość, że król kielichów, to na dodatek jest tutaj karta gwiazdy, więc jest on dla Was naprawdę niesamowitym wsparciem i widać, nieważne, czy to jest przyjaciel, czy ktoś jeszcze, ale widać, że on jest dla Was naprawdę taki, nie pozwoli Wam po prostu upaść, ok? Co jeszcze? Tutaj niektóre sprawy mogą się opóźnić w tym tygodniu, zwłaszcza sprawy finansowe, albo praca będzie szła tak nijak, albo będzie mało zleceń, albo w pracy po prostu się będziecie nudzić, bo <laughs> większość jest na wakacjach. Jeżeli chodzi o kwestię zarabiania, no to jest takie sumienne po prostu dążenie do celów finansowych, sprawy rodzinne, wszystko ok. Wiecie co, strzelce, kocham te karty za to, że one są tak dosłowne i że te wszystkie jakby, chciałam powiedzieć, rysunki, nie, bo to jest jakby, wiecie, karty, które Artur stworzył z pomocą technologii AI, nieważne. W każdym razie, no bardzo, bardzo one do mnie przemawiają. Ja powiem jedno, tutaj w życiu strzelca mężczyzny będzie ważna kobieta, kobieta z dziewczynką, córką, dziewczynką. Jakby ja widzę, że one są na granicy dosłownie wytrzymałości, ok? Tutaj jest coś na zasadzie wybieraj, praca albo my. Totalnie ja to tak widzę. Generalnie może być też tak, że będzie tutaj jakieś pójście do przodu w sprawach finansowych, jakiś taki progres, coś Wam się uda osiągnąć. Może być też tak, że <clears throat> uda Wam się pojechać na wakacje z rodziną. Dosłownie dlatego, że w końcu są na to pieniądze. Ale słuchajcie, ja widzę, że tutaj w ogóle bardzo dużo wychodzi spraw finansowych, przez które w tym tygodniu różne znaki mają jakieś scysje, problemy i tak dalej, dlatego że u Was też widać, że Wy już padacie totalnie jak muchy, zobaczcie. Padacie jak muchy totalnie. Jesteście naprawdę na takiej granicy wytrzymałości, już ledwo ziepiecie. I słuchajcie, przede wszystkim zwróćcie uwagę na to, jak traktujecie innych, bo jeżeli jesteś kobietą strzelcem, to możesz mieć w otoczeniu mężczyznę, który taki jest, albo ty możesz się stresować. Jest tutaj dużo stresu, dużo nieprzyjemnych słów, dużo ostrych słów i jakby wszystko po prostu jakby ociera się o pieniądze, tak? Jeżeli jesteś panią strzelcem, to widać, że może w tym tygodniu będziesz musiała bardziej zwrócić uwagę na finanse, bardziej ukierunkować tą uwagę i trzeba będzie po prostu się spiąć. Moje drogie koziorożce, ten przekaz będzie dla koziorożców, które w tym tygodniu będą dosłownie U kresu wytrzymałości psychicznej, u kresu wytrzymałości nerwowej. To są karty, które mi mówią o tym, że Wy się nawet możecie przez nerwy pochorować. Jakby widać tutaj oczekiwanie na jakąś mocną wiadomość, ona do Was trafi, tak? Jakby widzę, słuchajcie, tutaj mamy 10 kielichów, więc ja uważam, że Wy ten spokój powinniście odnaleźć i że on będzie, tak? Tylko jakby widać też Wasz stan po prostu emocjonalny, który jest takim głównym prowodyrem tego, że jakby ten tydzień jest bardzo męczący i tutaj karty zachęcają Was do udania się w podróż, jakby zostawienia stresu za sobą, dlatego że jeżeli chodzi o stres, to ten stres jest w tym tygodniu bardzo wyniszczający, albo jeżeli Wy wchodzicie w ten tydzień z taką energią mocnego stresu i czymś się bardzo denerwujecie, to pozwólcie sobie na trochę relaksu w tym tygodniu i wyjedźcie gdzieś po prostu, bo to jest Wam potrzebne. Moje kochane wodniki, będą tutaj dwie wersje. Pierwsza wersja jest, uwaga, do pani wodnika, która ma problemy na tle nerwowym, ale jest osobą, która zajmuje się dosłownie ezoteryką, tak? Czyli na przykład stawia karty, jest osobą, która działa z energią, robi rytuały, dosłownie to jest taka energia. Ja widzę, że ten tydzień pokazuje się pod znakiem wzmożonej pracy w tym zakresie. Zobacz, zobacz. To jest, okej, jest dużo pracy, będziesz za... Tak, ale to po prostu jakby na rzecz tego, żeby u Ciebie było super. Dla wszystkich wodników związkowo spoko. Zaraz przejdę do drugiej wersji. Tu sobie tylko dociągnę kartę. No i jakby to bardzo mi mówi, że jest to do kobiety, która zajmuje się ezoteryką. Dosłownie stawia karty, robi rytuały i tak dalej, i tak dalej. Bardzo mocny przekaz, więc jeżeli jesteś taką osobą, to jest to zdecydowanie dla Ciebie. Tylko widać tutaj, że pamiętaj, że jak przepracujesz się, to no możesz tutaj po prostu, może nie będziesz się najlepiej czuła i będzie trzeba po prostu odpocząć, tak? Co jeszcze bym chciała powiedzieć? I teraz druga wersja do pań, które są tutaj zakochane. I są tutaj panie zakochane w osobie z pracy. Może być to mężczyzna, może być to kobieta, w zależności od orientacji. Bardzo tutaj jest dużo energii zawodowej. Energii zawodowej i romansów w strefie zawodowej. Ja powiem jedno. Ta znajomość do przodu nie pójdzie. To jest tylko romans, który mi się tutaj pokazuje w kartach. I jakby tutaj jest, wiecie, musisz sobie uświadomić tak naprawdę, jak naprawdę jest, jakie są szanse. Ja w ogóle tutaj widzę u tego pana kobietę z małym dzieckiem, więc zastanów się, czy warto dalej w to brnąć, bo tak naprawdę to Ciebie to będzie najbardziej boleć i może tą kobietę jak się dowie. Moje kochane ryby, jeżeli jesteście mężczyznami, od razu powiem, pokazuje się tutaj zadłużenie się w kobiecie, bardzo mocne, chęć zaimponowania jej, ale uwaga, bo widzę tutaj po pierwsze w jej głowie jakiegoś innego mężczyznę i on bardzo mocno się pokazuje.
Druga kwestia, no jakby musicie na to popatrzeć realnie, bo ryby mają taką tendencję do odrealniania wszystkiego, tak? I takiego, bym powiedziała, idealizowania na siłę, albo ryby po prostu lubią się smucić, ok? <laughs> I jakby wręcz czerpać przyjemność ze smutku. Okej, dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, do innej grupy osób, zwłaszcza do pań, tutaj widać złamane serduszko, przepraszam, że to powiem, ale złamane serduszko, wyjście na jaw jakiejś tajemnicy związanej z mężczyzną, ok? Ja widzę, że u Was będzie pomocny jakiś inny facet. Ten facet będzie bardzo pomocny, on będzie Was wspierał na duchu, będzie Was po prostu podnosił z tego cierpienia dosłownie. Jakby Wy nie zostaniecie same, aczkolwiek pora ruszyć dalej i nie zatrzymywać się przy tym, co Wam nie służy i co Was boli. Także to tyle. Życzę Wam miłego tygodnia i trzymajcie się ciepło. Buziaczki. Pa!